Nazywam się Monika Buśko-Kuś i od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego jestem ogrodnikiem miejskim. Najważniejsza zasada, jaką kieruję się w życiu, to nie szkodzić nikomu i żyć w harmonii ze światem otaczającym. Od prawie dwudziestu lat zajmuję się projektowaniem wnętrz i od dziecka kreuję. Najpierw rączkami zrywałam bukiety. Bardzo bliskie mojemu sercu sytuacje to narodzenie się mojej trójki dzieci. Przełomowym momentem na pewno jest to, jak założyłam własną firmę w dwa tysiące trzecim roku. Każdy klient, każdy projekt to była jakaś nauka i pewien przełom. Na pewno sukcesem było to, jak dwa lata temu zmieniłam nazwę firmy na autorską pracownię, zrobiłam swój własny produkt. Generalnie te ostatnie dwa lata to były duże zmiany, zmiany właśnie nazwy firmy, e, przyjęcie funkcji ogrodnika miejskiego. Mnóstwo, e, mnóstwo takich zdarzeń wciąż istotnych dla mnie wydarza się cały czas cyklicznie. Nie mam takich jakichś długich przerw. Jest cały czas coś się dzieje, wiele się dzieje w moim życiu. Bardzo dużo czytam książek e, z przesłaniem duchowym, to mnie interesuje. Zastanawiam się, skąd ludzie przychodzą, po co, dlaczego tu żyjemy, jak jesteśmy skonstruowani. I czytam dużo książek i te, które mogłabym polecić, to, to książki Davida Hawkinsa. On był psychoterapeutą i, i nauczycielem duchowym i on przekazuje tą wiedzę w bardzo ciekawy sposób i te książki jego powinni przeczytać chyba wszyscy ludzie na świecie. Porażka jest dla mnie nauką i zawsze jest to mniej przyjemna chwila. Trzeba się wtedy zastanowić, dlaczego, po co, co mi to daje. Te porażki są różne, bo niektóre trwają sekundę, a niektóre muszą potrwać kilka dni. Trzeba się zastanowić, przeanalizować. Najważniejsze jest kierować się sercem, e, znaleźć pasję w sobie, bo każda z nas e, ma różne talenty. Jedna dobrze gotuje, druga rysuje, maluje. E, Są kobiety, które tworzą makijaże, które się interesują roślinami. Jest mnóstwo zainteresowań. Świat jest tak szeroki. Każdy znajdzie w, w nim swoje hobby, zainteresowanie, tylko trzeba to po prostu głęboko poczuć w sobie i pielęgnować.